Hej, hej, witajcie moje kochane dziewiątki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na rok 2025, horoskop numerologiczny. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może mieć wpływ na Waszą przyszłość. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub odsyłam też do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wszystko wyjaśnione, jak można się zapisać, a w razie jakichkolwiek problemów możecie też wysłać do mnie SMS-a. Moje drogie dziewiątki, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was też zapraszam na drugi mój kanał, kanał astrologiczny Astroroza. Zatem przechodzimy do czytania. Zobaczmy, w jakich energiach będziecie wchodzić w ten nowy rok numerologiczny 2025 i sprawdzimy, co tam się będzie działo. Jak widać na tej karcie, tutaj mamy błazna. Jak widać, osoby się przyglądają sobie, czyli chcą kontaktu, czyli są to duchowe więzi i połączenia. W tym życiu jesteśmy duszą i ciałem. Kiedy zapominamy, że jesteśmy obiema formami, możemy niepotrzebnie cierpieć. Ta karta może wskazywać na potrzebę poświęcenia czasu na medytację i połączenie się z naszą wyższą jaźnią. To w rezultacie pozwoli nam jaśniej zobaczyć duchowy aspekt innych i łatwiej wyjść im naprzeciw. Ten młody mężczyzna zdjął maskę, tak? Czyli ta maska tutaj leży na stole. I wyszedł ze zwyczajnej roli, jaką pełnił w życiu. A płomień obok maski oznacza wieczność. Wieczność naszej natury, wieczność, która przypomina, że wszystko, co widzimy na tym świecie, jest czymś więcej niż maską w tej ziemskiej sferze. Ten mężczyzna w swojej prawej dłoni trzyma właśnie szklany dzwon z wizerunkiem kobiety. Ona może być dla niego duchowym przewodnikiem lub miłością z przeszłości, z poprzedniego wcielenia. Kobieta wychodzi mu naprzeciw z wielką miłością i czułością. Ona pragnie go dotknąć. Mężczyzna w swojej lewej ręce trzyma dwie pałeczki, które wskazują na dwoistość naszej natury.
Mogą one teraz oznaczać, że on nie zna wystarczająco wiele, by teraz pójść przez życie i nie ma za dużo jej do zaoferowania. No ale jak widzimy, to połączenie jest tak, oni oboje się przyciągają. Jest ten magnetyzm. Więc może tutaj chodzi o to, żebyście nie rezygnowali z jakiejś relacji, bo nie macie osobie za dużo do zaoferowania. Chociaż dziewiątka, jak sama dziewiątka wskazuje na tym, jeżeli w tym roku jesteście w wibracji dziewiątki lub jeżeli faktycznie jesteście dziewiątką, to często jest tak, że trzeba zamknąć jakiś proces. Może właśnie pozamykanie starych traum, starych rzeczy z przeszłości, by wejść właśnie i otworzyć się na coś nowego. Więc może tutaj właśnie macie coś do ogarnięcia. Może to są stare rany, stare traumy z dzieciństwa, które przeżyłyście i przez to nie możecie się otworzyć na przykład na związek lub na relacje. Lub wam na przykład nie idzie finansowo, bo nie macie nic nikomu do zaoferowania. Więc jeżeli nadejdzie ten proces uzdrowienia, to wtedy będzie wszystko dobrze. Zobaczymy drugą kartę. Jest to runa Berkano. Jako talizman ta runa może chronić ognisko domowe, pomagać odbudować się zarówno psychicznie, fizycznie, jak i finansowo. Widzicie? Zobaczcie, tutaj jest dobrobyt, jest ta matka, która pilnuje swoich dzieci. Jako amulet ta runa chroni przed wystąpieniem chorób kobiecych, ułatwia porody, poprawia sytuację finansową. W zdrowiu ochrona przed chorobami kobiecymi, w szczególności przed guzami piersi. Wpływ na seksualność, stan układu kostnego i muskulatury. Jest to powodzenie, opieka rodzicielska. Więc może tutaj trzeba w tym roku sobie ponosić tą runę, żeby zachować równowagę w rodzinie, albo może ta runa pomoże Wam uzdrowić się. W aspekcie pozytywnym jest to szczerość, otwarcie na otoczenie, dobry stan zdrowia, gwarancja pozytywnej realizacji przedsięwzięć. W aspekcie negatywnym przeforsowanie się, alienacja, problemy z realizacją planów. Afirmacja dla tej runy brzmi: swą miłość roztaczam na najbliższe mi osoby, chronię je i daję wsparcie w każdej sytuacji. Przy mnie nikt nie może czuć się zagrożony. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Co odchodzi do przeszłości?
Moje drogie dziewiąteczki, tu odchodzą nagłe zmiany. Nagłe zmiany, nieoczekiwane, czyli tutaj mogą być, nie wiem, nagłe kontrole, może jeżeli mieliście, albo no nie wiem, niektórzy mogli mieć jakieś złamania, albo przeprowadzki, albo jakieś sprawy urzędowe, albo jakieś egzaminy. To tutaj to odchodzi, tak? To może być też odejście szefa albo jakiejś ważnej osoby, tak? Ale myślę, że tutaj może być też to odejście was jako na wyższym stanowisku. Może już jesteście zmęczeni i powinniście zrezygnować, bo na przykład za dużo płacicie zdrowiem na to. Może być też odejście jakiejś ważnej osoby w życiu, która też wydawało wam się, mogło się wydawać, że była ważna. Osoba to mogła być bardzo też samotna, ale też i bardzo egoistyczna, która no, może ona odcięła się od was i to zabolało, ale tak jakby być może, że to odchodzi, bo wy się uporacie z tą traumą. Więc też tak może być. Co powinno odejść? Co powinno odejść? Kochani, powinny odejść jakieś blokady. Jakieś blokady związane ze zdrowiem albo blokady, jeśli chodzi o rodzinę, tak? Być może właśnie tu powinniście wesprzeć się tą kartą, tą runą Berkano, bo może tutaj właśnie to tak, co miało się zakorzenić, to po prostu te blokady powodowały, że sprawy nie mogły pójść do przodu. Tutaj też może będzie zmiana samochodu, czyli stary samochód, który wam nie służy, może tu już za długo macie, to powinniście wymienić na nowy. Tak to, moi drodzy, wygląda. Co jest w waszych myślach? Karta sprawiedliwości, więc może tutaj chodzi o urzędy. Jesteście poblokowani być może i nie możecie pójść do przodu i wy właśnie, trzeba wziąć ten miecz i to odblokować, bo to są wasze blokady, które dzieją się w waszym umyśle. Może macie wyrzuty sumienia, zamknęliście się po prostu. Albo no, macie w myślach tę kontrolę być może. Jeszcze dociągniemy Lenormand. No właśnie, tu chodzi o szczęście. Może chodzi o przyjaźń, żebyście się otworzyli, bo może też po jakichś traumach nie możecie się otworzyć na przyjaźń czy na jakąś relację.
Albo nie wierzycie, że z kimś możecie jeszcze stworzyć związek lub relację. To może być jakaś przyjaciółka lub przyjaciel, bo tu się nie pokazuje dokładnie płeć, tak? Czyli mogą być wielkie zmiany. Tylko wy musicie się od tego uwolnić, od tego zniewolenia. Czy to chodzi o rodzinę, czy to chodzi o pracę. Ale zobaczmy, co macie w sercu. Co macie w sercu, drogie dziewiątki? Chcielibyście gdzieś wyjechać w podróż? No niby jesteście, niby marzycie, niby jesteście gotowi już na te nowe relacje, na te nowe lub nawet stare przyjaźnie, tylko po prostu to rozczarowanie, tak? Bo trzy kielichy się wylały, dwa stoją, czyli pozostał ten żal, ten smutek, więc może tutaj chodzi o wybaczenie. Może tutaj chodzi o wybaczenie, moje drogie, że trzeba komuś i sobie wybaczyć. No i właśnie, może warto wyjechać gdzieś w podróż. Zobaczcie, karty się powtarzają. Więc jak uporacie się z tymi traumami, to tutaj może wybierzecie się w podróż, może z kimś, a może ze starym przyjacielem, tak? Lub przyjaciółką, gdzie będziecie mogli założyć nowe gniazdo. Albo po prostu otworzyć się na nowe zupełnie, jeśli chodzi o pracę, biznes, no otworzyć się na zmiany, gdzie po prostu bociany zwiastują zmiany pozytywne, więc może trzeba wyjść z tych negatywnych energii i złapać tą równowagę. Zobaczymy dalej. Jakie macie zamiary i czy uda Wam się zrealizować Wasze marzenia i cele? Myślę, że uda, tylko właśnie trzeba się uwolnić z tych blokad i zawalczyć też o siebie, tak? Dużo stresu, dużo stresu, ale tak jak powiedziałam, jest tu walka, tak? Czyli nie poddawać się, nie bać się też oceny innych, nie bać się plotek. No i właśnie wtedy jak przełamiecie to wszystko, odetniecie ten stres, ten strach, nadchodzi słońce, które po prostu wypali wszystkie te negatywne energie i zadzieje się magia w waszym życiu. Co lub kto przeszkadza w realizacji waszych planów i celów?
Przeszkadza to, że sytuacje wymykają się spod kontroli, tak? Czyli wy tutaj musicie złapać tą równowagę, by zadziałać, by wiedzieć, co robić. Tak to, moi drodzy, wygląda. Trzeba trzymać rękę na pulsie. Co w miłości, co w relacjach, co w przyjaźniach. Pobłażanie sobie, skoncentruj się na sobie. Czas na uzdrowienie poczucia własnej wartości. Docenianie własnej pracy w cieniu, tak? Czyli być może jesteś w cieniu, ale bez twojej pomocy by wiele rzeczy nie wypaliło. Więc tu chodzi o to, żebyś ty czuła się potrzebna i wartościowa, żebyś nigdy nie traciła na wartości. Kolejna karta to zdjęcie. Patrzę na zdjęcie, tęsknię za tobą, nostalgia. Twórz nowe wspomnienia, być może tutaj właśnie tęsknisz za kimś, tak? Lub tęskniłeś za kim i patrząc na zdjęcia przypominają ci się stare dzieje. I może właśnie za często zaglądasz na te zdjęcia i żyjesz przeszłością, a tu chodzi o to, żeby się otworzyć na nowe wspomnienia i zacząć tworzyć te wspomnienia. Kolejna karta to receptyw. Bądź gotowy, czyli najlepszą receptą będzie dla ciebie przyjęcie tego, co zaplanował dla ciebie los. Tu jest bezpieczna miłość, czyli należy otworzyć swoje serce, dawać i otrzymywać najwyższą energię ze wszystkich. Ale żeby otworzyć to serce, to też trzeba iść do przodu, czyli uporać się z przeszłością, tak jak powiedziałam, wybaczyć sobie i innym. I tutaj jest być może przekaz od tej osoby. Wiem, że odwracałem uwagę od ciebie, albo twoją uwagę odwróciłem. No ale też być może wam jest to właśnie przeznaczone, tak? I wy macie, receptą na to wszystko jest to, żeby przyjąć te wasze wydarzenia po prostu i pogodzić się z tym.
Jest nieufność, tak? Czyli ktoś albo was oszukał. Być może myśleliście, że zakorzenicie się, wspólnie jakieś nowe gniazdo założycie, a to się odcięło, tak? I to ma ogromny wpływ. Być może też są odcięte wiadomości. I karty mówią o tym, że jeżeli nawet ktoś będzie próbował nawiązać z wami kontakt ponownie, to lepiej już się nie odzywać, lepiej nie odnawiać tej znajomości, bo już nie będziecie potrafiły zaufać tej osobie. Być może to była osoba innej narodowości, może to był cudzoziemiec i może tutaj właśnie trzeba iść do przodu. Jeśli chodzi o zdrowie, może będziecie musieli pójść do jakiegoś specjalisty po prostu, tak? Ale jakiego to wam nie powiem, bo drzewo to jest jako symbol życia, więc to może być psycholog, psychiatra lub też jakiś inny, tak? Obojętnie jakikolwiek lekarz. No albo specjalista, jeśli chodzi o waszą dziedzinę, to może być coach, ktoś, kto zajmuje się duchowością. Ktoś, kto może też mieć wpływ na wasze zdrowie, na wasze życie, na wasze finanse również. W zdrowiu również też należy zwrócić uwagę na poziom żelaza i witaminy D3. I karty mówią, żeby też zrobić sobie jakieś kontrolne badania. Zobaczymy karty rady. Współczuj innym. Tak? Być może nawet tej osobie, która cię skrzywdziła, należy współczuć, bo może nie była świadoma. Ale też trzeba wyznaczać granice. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego, tak? Czyli też karty mówią, żeby zawalczyć o siebie, tak jak wcześniej mówiłam. Może trzeba się właśnie uporać, bo może już straciłeś wiarę lub straciłaś, że możesz jeszcze mieć związek. Ale jak się uporasz z tymi starymi traumami, to nie trać wiary, bo masz szansę na otworzenie się na nowy związek, gdzie runa Berkano może cię wspierać. Kolejna karta, jak przyciągnąć pieniądze. Nigdy nie brakuje pieniędzy ani czasu. Nie ma czegoś takiego jak niedobór czy niedostatek. Uwaga skupiona na deficycie czegoś, czego pragniesz, zawsze wygeneruje same negatywne emocje, a stanie się tak, ponieważ twój własny system naprowadzania informuje cię, że nieco zbłądziłeś, oddalając się od szeroko rozumianego dobrobytu. Niezależnie od tego, czy koncentrujesz się na braku pieniędzy, czy też na zastanawianiu się, ile masz jeszcze lat do przeżycia, odliczając dni do końca twego żywota, To negatywne odczucie towarzyszące tym rozważaniom jest przeciwieństwem zrozumienia wiecznej natury Twego wewnętrznego bytu. Drogie dziewiątki, ja Wam dziękuję za wysłuchanie horoskopu. Życzę Wam udanego roku, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń, zdrowia i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności, przypominam o nowym moim kanale. Życzę wszystkiego dobrego, ściskam Was serdecznie, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaczki.